Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie z Popeszti Leordeni. Izrael, Iran, bardzo dużo się dzieje. Oglądam ostatnio transmisje takie na żywo na pewnych kanałach na YouTubie, które są po angielsku i zwłaszcza w nocy śledzę, oglądam na bieżąco, co się dzieje w Tel Awiwie, jest pokazywane i mam takie swoje refleksje, mam takie swoje przemyślenia. Czy to nie jest tak, że karma wraca do Izraela za to, co robi? Powiem nawet, nie wiem jak to zabrzmi, ale jakoś nie widzę w tym takiego... Brakuje mi, słuchajcie, słów czasami, ja nie chcę tego powtarzać. Po prostu tak jakby mnie to nawet cieszyło. Nawet jak mnie to cieszyło, jest to takie nawet nieludzkie. Ale no takie mam, słuchajcie, jakieś przemyślenia. Chciałem o tym dzisiaj trochę podyskutować. Serdecznie Was zapraszam. Tak jak powiedziałem, słuchajcie, oglądam na bieżąco takie live'y na YouTubie. One idą po angielsku i przyglądam się temu wszystkiemu. I takie mam właśnie refleksje, tak jakbym oglądał to i się cieszył z tego, że po prostu takie rzeczy się dzieją w Izraelu. Że ten atak, który robią w odwecie Irańczycy, bo jest to w odwecie, bo ja już mówiłem tyle razy i będę to powtarzał, że przecież Izrael pierwszy atakował i to wielokrotnie i były atakowane cele w Iranie i zestrzelony jakiś helikopter i oni sami się prosili, w ambasadę uderzyli irańską. Różne były obiekty, które po prostu Izrael jako pierwszy atakował. Teraz też ostatnio pierwszego ataku dokonał właśnie Izrael, więc oni sami brną do tego konfliktu, oni sami chcą, żeby to po prostu zaognić sytuację, sami chcą i wywołują to, co po prostu... I myślą, że Iran w nieskończoność nie będzie odpowiadał, myślą, że nie będą się stawiać, że nie przeciwstawią się po prostu atakom Izraela, a okazuje się, że Iran w końcu powiedział dość. Nie będzie jak taka, nie będzie tak reagował, że taka będzie chihuahua skamląca, jak to kiedyś było powiedziane o... Mentzen powiedział o marszałku promocyjnym, tak? <laughs> Hołowni. I tutaj też tak będzie skamlać Izrael, tak będą skamlać, au, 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 jak chihuahua. A Iran co? Pokazał po prostu power, pokazał moc i Dał odwet, dali odwet. Także myślę, że no, czego się można było też spodziewać? Czego się spodziewał też w ogóle Izrael? Mówi się też o tym, że Benjamin Netanyahu chce po prostu do tego, żeby cały czas był podtrzymywany jakiś konflikt, że może to też jest, jeśli chodzi o Iran, żeby odwrócić uwagę od strefy Gazy, żeby tam się działy te rzeczy, które się dzieją, żeby tam można było zrobić coś więcej, żeby można było albo wypędzić Palestyńczyków, albo ich wszystkich po prostu tam się pozbyć. Więc różnie to też może być. O strefie Gazy nikt nam nic nie mówi, jakichś wiadomości. Jak ludzie gdzieś tam jakimiś kanałami nie przemycą do informacji, żeby pokazać zdjęcia jakieś. Ostatnio widziałem te samoloty z Chin, które latały nad plażą i zrzucały jakieś dary dla tych dzieci, dla tych rodzin, które tam są w strefie Gazy, ale no Chińczyków, popatrzcie się, nikt nie zeszczeli, tak? Jak płynął jakiś statek z pomocą humanitarną, ale on nie był z Chin, nie wiem z jakiego kraju, to został po prostu przejęty przez Izrael, przez izraelską armię i nie dopuścili do tego. Nawet nie dopuszczają pomocy humanitarnej. Dlatego jak człowiek to obserwuje, ogląda tego rodzaju obrazki, gdzie są pozbawione człowieczeństwa. Benjamin Netanyahu, bo mówi się tyle o Putinie, jaki to Putin jest zły i tak dalej, ale ja myślę, że Netanyahu jest o wiele gorszy, że to jest taki przysłowiowy antychryst naszych czasów. Może to jest za dużo też powiedziane, ale tak się zachowuje. Bo raz, że chce rozwikłać konflikt z różnymi krajami, nie tylko z Iranem, okupuje strefę Gazy, najazdy na Liban, Syria, Jemen. To są wariaci tam, wariaci w tym rządzie Izraela, którzy po prostu rządzą i którzy doprowadzają do tego rodzaju sytuacji. Ja nie wiem, słuchajcie, jak to jest możliwe, że takie rzeczy się dzieją za przyzwoleniem oczywiście Stanów Zjednoczonych, za przyzwoleniem Unii Europejskiej. Jeszcze wszyscy przyklaskują Netanyahu. Okazuje się, że on miał być ścigany listem gończym za zbrodnie, jakie robi na narodzie palestyńskim, a tu nasi polskojęzyczni politycy zapraszają go do Polski. Nie widzą w tym po prostu problemu. Żyjemy w wariatkowie jakimś i w tym wszystkim, jak ja to obserwuję i patrzę, to mam takie uczucie takiej sprawiedliwości trochę. Poczucie sprawiedliwości, że to, co właśnie robi Izrael w strefie Gazy, jak postępuje z tymi ludźmi, to teraz ten odwet Iranu to jest taka karma jakby wracała, że spadły jakieś pociski na Tel Aviv. Oczywiście ja nie chcę, żeby bezbronni, niewinni ludzie, nawet Izraelczycy ginęli i jest to też smutne, nie powinno się tak oczywiście dziać, potępiam to, ale w tym wszystkim jest taki, zaczyna być zachowany trochę może balans, może trochę równowaga, przynajmniej przechyla się w jedną stronę, żeby właśnie to utrzeć nos Izraelowi, władzom Izraela, żeby pokazać, że oni nie mogą robić tego, co tylko chcą, że nie mogą po prostu gdzie im się podoba, puścić rakietę i zestrzeliwać i być okupantem. Taki mały kraj, przecież to jest malutki kraj i co? I okazuje się, że tak zadziera z innymi. Jakby ktoś się tak de facto poważnie wkurzył, jak gdyby Iran, o który jest oskarżany, że ma tą broń nuklearną, gdyby tak odpowiedział faktycznie takim pociskiem jednym, no to myślę, że Tel Aviv to by przestał istnieć, zniknąłby z map świata i by było po zabawie. Oczywiście ja uważam, że Iran ma bardzo mądrych przywódców, że są zrównoważeni psychicznie, <laughs> że nie są to jak Benjamin Netanyahu, który wojuje ze wszystkimi. Iran naprawdę wiele znosił, wiele upokorzeń, wiele takich zaczepnych sytuacji, no ale miarka się przebrała. Kiedyś trzeba po prostu odpowiedzieć i kiedyś trzeba dać jakiś odwet za to, co się dzieje, bo ile razy może być kraj atakowany. My mamy też w ogóle z Iranem bardzo dobrą historię. Iran przyjął też Polaków po II światowej. Są tam nawet polskie cmentarze. I nas łączą, przynajmniej łączyły kiedyś bardzo dobre relacje z tym krajem, a nasi oczywiście polskojęzyczni politycy muszą wszystko zepsuć. Na jakiejś konferencji kiedyś tam mówili właśnie w opozycji do Iranu i tego, co się dzieje. Oczywiście poklepywali Netanyahu po plecach i Izrael, no bo jak żeby nie, bo takie mamy interesy, polskojęzyczni politycy takie mają interesy w tym wszystkim. Więc no jest jak jest, żyjemy trochę w wariatkowie. Ja w tym wszystkim, który, jakoś tam dziecko się drze, który obserwuje to i chciałbym, żeby był pokój, żeby nie było konfliktu, czy to za naszą wschodnią granicą, czy żeby nie było konfliktu na linii Izrael, jakikolwiek kraj, żeby przede wszystkim odpuścili ludziom w strefie Gazy, żeby tam ludzie mogli normalnie żyć, a nawet jak żyją i nie są atakowani, to nie jest normalna sytuacja, jak tam im prąd się ogranicza, ogranicza się dostęp wody, przepustki, żeby wchodzili, nie wchodzili. Są youtuberzy, którzy pokazują też to, jak to wygląda.
I to nie jest normalne, to nie jest życie na takich terenach po prostu okupowanych przez Izrael. I nikt nie ma z tym, słuchajcie, problemu. Nikt nie ma problemu. Unia Europejska milczy, Stany Zjednoczone, można lubić Trumpa, można mu mówić o różnych dobrych rzeczach, co robi, ale w tej kwestii to po prostu poległ na całej, całej linii i tu się z Trumpem nie zgadzam, z tą taką przynależnością do tego jedynego wybranego narodu, jakim jest Izrael. I jak to obserwuję, to tak jak mówię, jestem w takim trochę szoku. Co się dzieje, co się jeszcze może stać. Ja teraz nagrywam tego vloga dzisiaj, słuchajcie, tutaj o poranku do południa. Ja nie wiem, co będzie za parę godzin, nie wiem, co będzie wieczorem, nie wiem, co będzie kolejnej nocy. Będę śledził znowu na tych anglojęzycznych po prostu kanałach na YouTubie wydarzenia, tak, co się dzieje. Więc zobaczymy. Nie wiem, jakie są też wasze, słuchajcie, opinie. Piszcie wy w komentarzach. Czy też macie takie odczucia, że jakaś ręka sprawiedliwości trochę dotyka Izrael za to, co robią z Palestyńczykami? Ja, tak jak powiedziałem, może jest to dziwne, ale takie trochę, tak mi się zrobiło cieplej na sercu, jak po prostu widzę, co się dzieje w Tel Awiwie i mimo, że tak nie powinno może myśleć, mimo, że tak nie powinno się oczywiście dziać, to tak jak mówię, karma wraca, karma wraca. Tyle, słuchajcie, kończę tego dzisiejszego vloga. Piszcie wasze opinie, byle z kulturą, subskrybujcie ten kanał Rafał Mora Vlog. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Będzie się na pewno działo. Pozdrawiam z Popeszti Lordeni. Niech żyje wolna Palestyna. Jesteśmy za Iranem, przynajmniej ja jestem całym sercem za Iranem. Pa, pa.